Cześć, z tej strony Grzegorz Roblox i witam was w pierwszym odcinku na moim kanale i dzisiaj zagram w Robloxa w Airport Tycoon i y, ja już jak coś to tutaj robiłem nawet przed nagrywaniem tego, więc się nie zdziwcie. Jak coś to używałem też trochę kodów. Link będziecie mieć w opisie do tej strony z kodami do tej gry. No, na razie też nieźle mi idzie. W końcu mi się zespawnowały te samoloty. Bo mi się nie chciało zrespawnować wczoraj, gdy grałem. Bo nie wiem dlaczego, ale tak mi lagowało, że jak dziesięć razy nawet skakałem po tym na regenerację tego, to mi w ogóle nie działało. Nie wiem dlaczego mi nie działało, ale przynajmniej miałem jeden samolot, który mi zabrał. Nie wiem, co się stało znowu. Ostatnio też tak było. Yy, w ogóle to yy, gdzieś mam plan taki, żeby powiększyć w ogóle to, żebym mógł jakkolwiek, ale to jakkolwiek yy, wystartować, bo yy, przed chwilą właśnie yy, było tak, że wleciałem do wody i nie, że do góry, tylko do wody. I to właśnie jest wina tego, że jest takie małe do wystartowania. Więc yy, za trzy miliony tylko? O, fajnie. Yy, bo chciałem powiedzieć, że ciągle tylko wpadałem do wody, tylko z tym małym samolotem mi się udało, ale tak to w ogóle mi się uda- nie udawało, yy, więc dlatego yy, dzisiaj właśnie to chciałem powiększyć i właśnie teraz przed chwilą to powiększyłem i fajnie teraz będzie, bo nie będę musiał teraz się martwić, że trafię do wody. Bo jak wpadam do wody tam, to jest tak, że muszę od razu tutaj przepływać, a nawet czasem to mnie odwali na jeden kilometr. Aha, Hmm. Y, no i wtedy to nie jest fajnie, gdy mi odwali na jeden kilometr, bo on sam nie, czasem nie wiem, gdzie jest moje, y, gdzie jest mój tykon, więc lepiej mógłbym sobie to nawet wcześniej zupgrade'ować, y, tak żeby miał dłużej, ale y, coś tak pomyślałem, że jeszcze nie, bo y, jeszcze mamy tak te pieniądze y, na inne na przykład dropery, upgrade'y, no i tak w ogóle, a żeby tak sobie powiększyć to, żebym nie wpadał do wody, to mnie to akurat nie interesowało. Więc dlatego to zostawiłem na teraz. No i na razie to bym nagrywał takie odcinki z głosem, a twarz pokażę może na tysiąc subskrypcji albo na sto. Więc chciałem powiedzieć też, że kiedyś planuję sobie w- kupić taką kartę w takim sklepie, jak chodzisz do Robloxa, że y, tam, gdy jest kod napisany do tego, y, y, do Robuxów, więc kiedyś sobie to planuję kupić, gdy będzie mnie stać na to. Ale w ogóle się odbiłem od tematu, bo temat był taki, że y, w tym odcinku y, to to jest mój pierwszy odcinek tak w ogóle, więc sorry, jeśli coś źle zrobiłem w ogóle, ale to jest mój pierwszy odcinek na tym kanale. Więc nie, niech to coś jest tam. Właśnie tak czasami wpada na kilometr. O to mi chodziło. pięćdziesiąt tysięcy to jest mało, a dla mnie to najwięcej to było pięćdziesiąt milionów, albo dwadzieścia milionów, albo nawet dziesięć milionów. Nie, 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 help, help, help. To jest chyba najszybszy samolot, jaki tylko nie widziałem. Bo sam y, teraz kupuję dużo rzeczy, dlatego że mnie teraz stać Bo ja nie wydaję na takie teraz y, te pieniądze w, na tej grze w jakieś pierdoły. Chodzi, że na przykład takie portale to już trzymam kupione, y, czyli maksymalnie. Y, ostatni kosztował z dwa miliony, a y, mnie tylko było stać tak, że musiałem zarabiać co sekundę, tak sprawdzałem, ile mam tam pieniędzy, no i ech, widać, że dobrze poszło. <laughs> Bo teraz mam już dosyć dużo pieniędzy. Jeśli chodzi to dużo, to bo kupuję sobie dropary, co jest lepsze, i upgradery, i one mi dawa-, dają więcej tych pieniędzy. Więc fajnie w ogóle. Y, właśnie teraz planuję sobie pójść na Plain Island, bo i tam prawie nic sobie nie zrobiłem. W ogóle nic nie zrobiłem. I planuję teraz coś tam zrobić. Aha. Jakiś billboard. Aha. Serio? Dobra. Yy, jak coś, to jak będzie słychać jakieś głosy, to sorry, ale jestem w nowym domu i jeszcze nie ma drzwi, więc może słychać i sąsiadów, i rodzinę, bo teraz mój tata i mój brat są w domu i powiedziałem im, że będę nagrywał to, żeby trochę ciszej byli, to tak powiedziałem, no i z-, powiedzieli, że dobra, że, że będą cicho, więc y, jak będzie coś słychać, to y, tak przez przypadek, no, że y, on, im się tam wymknęło. I, i tak w ogóle to y, za niedługo chyba będę kończył nagrywać już, bo y, za dwie minuty mi zastopuje nagrywanie, więc kurde, <laughs> właśnie w, w realu zauważyłem, że on na lewą stronę, to dobra, pa! Koniec nagrywania, druga część będzie wkrótce.